Kolejny odcinek odprawy, tym razem w roli głównej Kiryl Kniazeu. Jak Kiryl czuje się przed powrotem do Kalisza?
Dobrze. Bardziej mnie to motywuje, żeby zagrać z nimi, zagrać dobry mecz, a jeszcze żeby wywalczyć punkty.
Czy tarnowianie zapomnieli już o porażce z Lubinem i są zmotywowani do tego, żeby zwyciężyć w Kaliszu?
Tak, już zapomnieli, ale było oglądanie też wideo, co robili nie tak, co robili dobrze, co robili źle, ale już nastawiony na nowy mecz, nowa energia i żeby grać i wygrywać.
Co Kiryl woli bardziej? Wyjazdy jednodniowe czy dwudniowe?
Dla mnie nie ma różnicy, możemy jechać dzień wcześniej, możemy w ten sam dzień, to obojętnie.
Nie ma jakiejś różnicy w przygotowaniu do meczu? Nie jest ciężej
Nie, nie, nie. No może trochę ciężej grać, kiedy przyjeżdżasz z busa, od razu z podróża i grasz, to może być tak bardziej ciężej, ale możesz być bardziej skupiony na tym, że jak przyjeżdżasz, to bardziej skupiony na grze.
Czy jako były zawodnik Kalisza Kiryl ma sposób na tę drużynę?
Zmienili styl gry, grałem, no, przyszedł nowy trener, grałem inaczej niż grali z Patrykiem, ale no, znam tak indywidualnie parę osób, no to znam, co oni lubią, co potrafią, jakie możliwości u nich.
Ostatnie pytanie z geografii. Małopolska czy Wielkopolska?
Miejscowo u was są lepsze, bo są góry tu bliziutko i tak dużo miast, żeby gdzieś wyjechać, zobaczyć coś, coś poznać nowego, może tak powiem.